Czy zdarza Ci się przygaszać swój własny blask, żeby innym było lepiej, tak? Robiłaś to, robiłeś to? To przestań, przestań. Przyszedłeś tutaj po to, żeby żyć, żeby być, żeby kreować, żeby być spełnionym. Nie po to, żeby umniejszać sobie, nie po to, żeby dawać innym inne rzeczy, a te osoby w zamian za to nie dają ci nic. I wtedy rodzi się właśnie, co się rodzi. Frustracja, brak wartości, niewystarczającość. Pamiętajcie, przyszliście tutaj po to, żeby żyć, żeby robić to, co lubicie. Przyszliście po to, żeby odkryć wasze dary, które już macie, żeby się nimi dzielić. Także nie umniejszajmy sobie. Nie mówmy słów, których nie chcemy powiedzieć. Nie zgadzajmy się na rzeczy, które nie chcemy widzieć w naszym życiu. Czujmy więcej, bo jeżeli będziemy czuć więcej, będziemy mogli zmienić więcej, będziemy się łączyć z naszą intuicją, z naszą świadomością, a im bardziej będziesz świadomy, tym więcej będziesz potrafił unieść, tym więcej będziesz potrafił zmienić ten swój świat. Więc dzisiaj zapraszam Was do tego, abyście wzbudzili tą Waszą pewność, wzbudzili to zaufanie, dali sobie przyzwolenie na zmianę i świecili dalej swoim światłem, nie pozwalali nikomu innemu przekraczać Wasze granice. Nauczmy się tego, bądźmy ze sobą w sobie i zacznijmy kreować z wewnątrz na zewnątrz, bo to jest bardzo ważne. Ja tego uczę w swoich sesjach z ludźmi, w sesjach pojedynczych i w sesjach grupowych. Jeżeli macie ochotę, napiszcie do mnie, subskrybujcie, lajkujcie mój kanał, dzielcie się z tymi, którzy naprawdę tego potrzebują, bo jestem tutaj dla Was. Więc następnym razem, gdy poczujecie, że gaśniecie, gdy poczujecie, że chcecie coś powiedzieć komuś, a tego naprawdę nie czujecie, albo zaprzeczyć, albo postawić granicę, powiedzieć, nie wolno tutaj, możecie powiedzieć nie, możecie powiedzieć tak. To jest wasz wybór. Jako empaci, jako osoby wysoko wrażliwe, jako liderzy macie tę moc, macie to wszystko. Także jesteście tutaj po to, żeby być i żyć pełnią życia. Dziękuję Wam, że jesteście. Subskrybujcie, lajkujcie mój kanał.